Bardzo się cieszę, że dziś naprawdę w pracowitym dniu, przy no wspaniałej rzeczywiście pogodzie, pan ambasador po raz pierwszy trafia na Podkarpacie, może się zapoznać z naszą kulturą, z naszym dziedzictwem, także z naszą gospodarką. Bardzo się cieszę, że dzisiaj w trakcie naszej rozmowy, w trakcie naszego spotkania snuliśmy plany naszych przyszłych działań, które od spotkań związanych z kulturą, z dziedzictwem, z historią będą przechodziły do naszych relacji gospodarczych. To myślę jest ważne i istotne, abyśmy te dwa bratnie kraje, które są historycznie ze sobą związane, które też mają wspólną kulturę słowiańską i tradycję, naprawdę tą współpracę rozwijały.
Da je, da danas možemo ovdje u ovom mjestu i na ovom mjestu predstaviti ovu našu izložbu koja govori o dubokim i snažnim vezama između Poljske i Hrvatske. I zato bih se zahvalio posebno voditeljici našeg predstavništva Hrvatske turističke zajednice u Poljskoj, gospođi Agnieszki Puščević, koja je i omogućila da se organizira ova izložba, a koja je u stvari jedini stranac, znači Poljakinja koja predstavlja Hrvatsku turističku zajednicu u
Wierzymy głęboko, że intensyfikacja wzajemnych relacji, poznanie wzajemnej kultury, historii, sztuki sprawi, że relacje gospodarcze nabiorą pełniejszej barwy i ta wizyta jest jednym z elementów, która temu będzie służyła.
Dwa lata temu powstał po raz pierwszy pomysł, żeby pokazać to, co w Chorwacji jeszcze mniej znane i nieodkryte. I tak narodził się pomysł stworzenia właśnie tej wystawy Chorwacja, czy Zadar cząstką um, polskiej i chorwackiej historii. Tak jak wszyscy tutaj moi przedmówcy wspomnieli, niewątpliwie Polacy kochają Chorwację. Właściwie parę tysięcy nam brakło do miliona gości z Polski w tym roku. Mam szczerą nadzieję, że w przyszłym w końcu przebijemy milion.
Wystawę o polskiej historii zadarskiej i chorwackiej uważam za otwartą.